Dobra. Witajcie, jak co tydzień w poniedziałek, jest już trochę po 6. Coś zjadłem, teraz coś piję i przymierzam się do pierwszej mojej takiej wyprawy w tym roku, czyli minimum 100 mil, czyli na polskie 160 km. A przy okazji będę Wam mówił, jak przygotować się właśnie do pierwszych 100 km, jak je pokonać, na co zwrócić uwagę. Ci, co oglądali już moje wcześniejsze filmiki o tam trenowaniu, przygotowaniu do startów, to mniej więcej powinni już coś co nieco wiedzieć. Dzisiaj mam okazję, żeby pojechać do Bydgoszczy. W linii prostej byłoby to 110 km. Ja sobie trochę utrudniłem, będzie te 160. Pojedziemy tak. Wiatr powinien sprzyjać, bo albo będzie taki, czyli trochę boczny, albo później w plecy, albo będzie taki, czyli cały czas teoretycznie w plecy, ale trochę boczny. No, mówię tak cicho, bo jeszcze moja rodzinka śpi, więc nie chciałbym ich obudzić. Dobra, na razie póki co jak się do tego przygotowałem, to na pewno wczoraj dużo zjadłem węgli, nie tylko. Rano był banan przed treningiem. Normalnie nie jem nic z rana, ale wczoraj zjadłem. Starałem się zrobić nie za dużo kilometrów i wyszło mi jedynie chyba 56. Po treningu zjadłem parę kanapeczek zasmażanych z jajkiem. W pracy udało mi się zjeść na szybko dwie kanapki składane. Po powrocie zjadłem trochę ziemniaczków z jakimiś tam pałeczkami, nuggetsami, nie wiem co to tam było. Chyba tych kawałków kurczaka było z 15-16 sztuk, coś takiego, jak liczyłem, było pyszne. Dobra. No i na koniec, na wieczór trochę żarcia z KFC. Do tego parę piwek do nawodnienia i dzisiaj jestem jak nowonarodzony. Czuję, że mam siły. Zjadłem też trochę jajeczniczki.
Chociaż nie powinno się, ale ja zjadłem. Nie, ja zjadłem za dużo, żeby nie zapychać się tam z 4 jajek. Teraz piję yerbę. Nieco niektórzy piją kawę, ja piję yerbę. Jest ona taka, że delikatnie pobudza, ale nie robi takiego boom, że nagle jesteś naładowany, a zaraz masz taki zjazd. Tylko po prostu pobudza i się fajnie jeździ. Dobra, mam parę dylematów, bo jest 8 stopni. Pewnie temperatura szybko będzie rosła, ale nie wiem, jak się ubrać do końca. Na pewno założę krótkie spodenki. I pytanie, czy jeszcze założyć nakolenniki i później je zdjąć, czy nie zakładać ich. Odnośnie tutaj torsu też jest dylemat, czy założyć termo i na to koszulkę. Może na to jakąś wiatróweczkę. Może tak będzie, dobrze. No i najgorzej mam z górą, bo mam dwa kaski, jeden w rozmiarze L, drugi M. L jest trochę cięższa i mogę zmieścić pod nią czapkę. W MC jest super ultra lekka, ale już tej czapki nie założę. I pytanie, czy moja głowa da na to radę. Tu muszę się jeszcze zastanowić. No będzie pewnie decyzja na ostatnią chwilę. Dziś jest pierwszy dzień w ogóle, gdzie startuję z torbą pod ramę. Mam już kupioną od dłuższego czasu, ale jeszcze nigdy nie używałem. Dzisiaj mam okazję, bo jednak parę rzeczy chcę ze sobą zabrać, a później będę się pewnie rozbierał z tego, co wezmę za dużo, no bo ma być nawet 18 stopni w cieniu, więc podejrzewam, że na słońcu to w ogóle już będzie bailando. Słoneczko jeszcze nie wychodzi. No z czym trzeba uważać, nie? Żeby nie ubrać się za zimno, nie za ciepło, no bo wiadomo, że jak się spocę i się za szybko rozbiorę, no to wtedy mnie przewieje, mogę być chory. Dobra, co do sił, to na pewno trzeba je rozłożyć na cały dystans. Planuję tu jechać około jakichś 5 godzin, czyli żeby pokonać 160 km w 5 godzin musiałbym mieć średnią 32. My jesteśmy umówieni na godzinę 13 w Bydgoszczy na sesję zdjęciową. Żona pojedzie samochodem i z dzieckiem, ja pojadę sobie rowerem. Ja muszę wystartować o 7. No mógłbym teoretycznie o 8, jeżeli bym zakładał, że nie będę miał żadnej przerwy, ale wolę sobie pojechać na spokojnie, może coś przy okazji zwiedzić, jeżeli będzie co po drodze. Przygotowanie fizyczne na pewno mam, no bo jednak już 4000 km w tym roku wpadło, dokładnie wczoraj, więc o to się nie martwię. Psychiczne nastawienie jest w miarę dobre. Sprzętowo wszystko gra, wszystko naładowane. O, coś mi jeszcze jeździ po brzuchu, więc chyba jeszcze redukcja wagi jakaś będzie.
Właśnie, co do redukcji wagi, wczoraj rano ważyłem 79,5 kg, po całym dniu obżarstwa na sam wieczór ważyłem 81. Dzisiaj po redukcji wagi znowu ważę 79,5 kg. No nic, trzeba wyjść z psem, powoli się ogarniać, szykować i ruszać w drogę, nie? No, z psem rano muszę wyjść, bo jak nie, to się na mnie obrazi. Słoneczko coś tam powoli się przebija, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Póki co nikogo na horyzoncie nie widać. Jak tu się ubrać, a to jest pytanie. Zaraz zobaczycie.
Dobra, mam nadzieję, że mnie słychać, bo trochę wieje. Wyruszyłem nieco później niż planowałem, bo jednak o 7:40, z tego względu, że wracając ze spaceru z psem natrafiłem na gościa, który nagle wyskoczył z pergoli. Poprosił mu, żebym mu pomógł. Poprosił mnie, żebym mu pomógł dojść do domu. Była to ciężka sprawa, bo gość się zataczał, ale nie było czuć od niego woni alkoholu. Wyglądał właśnie na schorowanego. Było tak ciężko, że w pewnym momencie przewrócił się na barierki i mało co się nie udusił. Zadzwoniłem na numer alarmowy 112. Powiedzieli, że karetka zaraz będzie. Czekałem, czekałem. Gościu chyba się nie mógł doczekać, aż w końcu wstał i poszedł do domu. Czyli nie założyłem rękawiczek. Mam lżejszy i mniejszy kask, gdzie nie mam czapki. Mam tylko termoaktywną i koszulkę na to. Żadnych nadkolanników. Jedynie co to mam nakładki na buty, żeby też tak nie wiało. No wieje trochę. Dobra. No i pierwsza ważna rada co do wiatru, to żeby ustalać sobie trasę tak, żeby początek był pod wiatr, a powrót z wiatrem. To jest ważna zasada z tego względu, że jeżeli pojedziemy pod wiatr, pomęczymy się trochę, no to na powrocie, jak opadniemy z sił, no to jednak ten wiatr będzie nas nieco pchał i nie będzie takiego doła psychicznego. Dobra. U mnie co do prędkości na razie mniejsze niż zakładałem, bo 30,5, 8 stopni, jest ciepło. Dobra, jadę.
Jakieś muzeum lotnictwa? Nie, to tylko redecz krukowy. Dobra, druga bardzo ważna rzecz, czyli rozłożenie sobie sił. Jak ja to mówię, przy dłuższych dystansach trzeba jechać tak, żeby nogi miały lekko. Mimo że nie jadę za mocno, na szczęście wiatr sprzyja, no to udaje mi się właśnie uzyskać średnią 32 i staram się właśnie, żeby nogi za mocno nie kręciły, bo wiem, że to może, jak się przesadzi, no to będzie bomba na koniec i nie będzie fajnie. Ale trzeba zwracać uwagę na górkach. Dużo osób na początku popełnia błąd i twierdzi, a podjadę sobie górkę szybciej, to będę miał łatwiej. To wcale nieprawda. Lepiej górkę pojechać dłużej i spokojniej, niż zrobić taki sprint. Z tego względu, że na przykład porównajmy siebie do auta. Auto ma bak, paliwo i im mocniej przyciśniemy, te paliwo się szybciej zużyje. I tak samo jest z nami. Mamy zapas jakiegoś tam glikogenu i każdy interwał powoduje, że ten zapas się szybciej zużywa. Ja tętno staram się nie przekraczać 140. W chwili obecnej teraz na pogawędce mam 126. Ale jeszcze długa droga, więc jedziemy dalej. Ważną kwestią jest, jak się przejeżdża przez tory, bo czasami są po skosie jak te i może koło się zblokować, więc lepiej takiej sytuacji też unikać. Ale zaczyna się chyba zmieniać wiatr, bo jest taki bardziej boczny, więc zobaczymy, jak to dalej będzie się układać. Jezioro Gopło, jestem w Kruszwicy. O, jest i mysia wieża, misia, gdzie zazwyczaj strasznie śmierdzi. Na szczęście ja chyba pojadę tak, że nie będę musiał obok tego przejeżdżać. Aczkolwiek niekoniecznie, bo nie pamiętam. Mam nadzieję, że nie. Ale jest dobrze. Temperatura rośnie. Pokazuje mi już aż 11 stopni, więc jest spoko. Słoneczko gdzieś tam jest.
Czas na mały pit stop. Już 2 godziny za mną, więc wypadałoby coś zjeść większego. Tu mam, zrobiłem sobie kanapeczki z paprykarzem. Póki co idzie dobrze, lepiej niż planowałem.
Ale zawsze może być jeszcze lepiej. Bo robią się tutaj schodki, bo strasznie dziurawe asfalty. W dodatku wiatr się zmienia i zaczyna być troszeczkę bardziej boczny, bardziej w ryj. O czym zaraz się bardzo dobrze przekonam. W ogóle zapomniałem powiedzieć, że całej tej akcji porannej z tym gościem zgubiłem telefon po drodze, bo szybko biegłem zaprowadzić psa i mi tylko przeszkadzał. Później szukałem statywu do GoPro. Się okazało, że zostawiłem w robocie, a szukałem go chyba z 10 minut. Dobra, co do jeszcze porad? No bo co do porad, <clears throat> no to ważne na pewno, żeby jeździć bezpiecznie. No, żeby jeździć bezpiecznie, to trzeba jeździć na pewno w kasku. Lepiej, żeby on nam się przydał, ale zawsze lepiej mieć. Ważne są też okulary, bo to nie tylko chronią przed słońcem, ale też potrafią przed jakimiś uderzeniami, gałęziami czy coś ochronić. Ważne, żeby były one założone na paski, nie pod. Tak jak jeździmy dużo po asfaltach, warto mieć chociażby lampeczki z tyłu i z przodu, żebyśmy byli widoczni. Kiedy samochód nie na ostatnią chwilę nas mija, tylko wie, że ma sobie wziąć i trochę wcześniej to zrobić. Ważne na pewno, żeby sprzęt był sprawny i myśmy nie musieli kombinować z przerzutkami, tego coś tutaj zrzucić, coś podciągnąć, coś działa nie tak. Na rower mamy wsiąść, jechać i ma nic nas nie interesować, żeby nas nie rozpraszać, bo musimy zwracać uwagę na drogę. Bywa różnie, bywają szkła, dziury, trzeba mieć <clears throat> baczność na jakieś pieski z okolicy. Kolejna sprawa, na rowerze musi być nam wygodnie. Dlatego musi być wygodne siodełko. Ja mam akurat jeszcze Bontragera Montrosa, bardzo dobrze mi się na nim jeździ, póki co. Mam jedno takie ulubione siodełko, na którym przejechałem maraton 24-godzinny i planuję go w najbliższym czasie nabyć, o ile będzie dostępny. Tu mały eksperyment z kierownicą. Obniżyłem sobie mostek i odwróciłem go w drugą stronę, gdzie mam bardziej agresywnie. Troszkę mi tutaj widać, że źle dokręciłem śrubki od mostka i mi się obniżyła. Muszę to poprawić. Kiera widać poprawiona. Wczoraj, żeby przyspieszyć sobie pracę, dokręcałem śrubki wkrętarką, że w takim akumulatorowym i zapomniałem dokręcić jeszcze je ręcznie. Już to wyszło jak wyszło. Dlatego warto też przed takim wyjazdem sprawdzać. Sorry, zapałem się. Warto przed takim wyjazdem sprawdzać połączenia gwintowane, o czym każdy producent informuje w książce gwarancyjnej. Ale nie czytacie. Ja też nie czytałem. Dobra, to do toreb. Sprawdzają mi się. Z tyłu mam podsiodłówkę z dętką, jakimiś tam imbusami i czymś tam jeszcze. Z przodu mam taką napierdoły, chociażby właśnie na żarcie. Pepsi. Wziąłem sobie o Od dziecka pożyczę butelkę, bo stwierdziłem, że nie będę kupował pół litra za 4 zł. Jak za 6 zł mogę mieć 2 litry. To i się żona napije. No i co, do tej sakwy jeszcze tam, czy tam torby włożyłem jeszcze na kanapki, pączek, picie, to później będę się rozbiorę z termoaktywnej pewnie, jak słońce przypierdzieli. Patelnia jeszcze jest o tyle dobra, że mogę ją sobie rozsunąć i będzie jeszcze większa, jakby była taka potrzeba. Dobra, słońce wychodzi. Po Kubusiu mi się sprawdził ten, bo jednak Pepsi się nie wylała, mimo że była gazowana, więc spoko. Nie sądziłem, że tak dobrze będzie trzymać. Jeszcze 30 km takiego terenu, gdzie mogę mieć z bocznym wiatrem, ale chyba coś czuję, że będzie bardziej pod wiatrem. I później bijemy w prawo, w stronę północy i powinno być już idealnie z wiaterkiem. Mam nadzieję, że tak będzie. Dobra. Jadymy. A, co do torby jeszcze tylko jedna taka kwestia. Jest ogólnie spoko, tylko jedna rzecz mnie denerwuje, bo ona tak wystaje. Tutaj ma takie zakrycie na suwak. Przydałoby się po prostu, żeby tutaj był może jakiś rzepik, o, żeby tak ładnie przylegało, bo podczas pedałowania to mi się ociera. No to się robi mniej więcej tak i się ociera o kolana, ale tragedii nie ma. Dobra, jadę.
No i dupa. Asfalt mi się skończył. No ale mam nadzieję, że tam kawałek dalej jest normalnie droga asfaltowa. Przejedziemy, zobaczymy. Jakoś 28 opony dały radę, ale nie było za kolorowo. Zapytałem państwa, czy zaraz będzie asfalt. Też tak, będzie. Był. Ma 2 kilometry. W początku było ładnie ubite, a później zaczęły się piaski, ale jest dobrze.
Dobra, miałem 3 godzinki, stówka zrobiona. Przyznam szczerze, że zaczynam mieć mały kryzys. Wiatr zaczyna być przedni, boczny. Nie jedzie się za ciekawie. Jeszcze pojawiły się jakieś góreczki. Mam nadzieję, że zaraz będę odbijał na północ, bo tak dalej mi się nie chce jechać. Ale chcąc nie chcąc trzeba. Piaski też mnie trochę dały się we znaki. Nie planowałem. Tak, no zobaczmy tutaj na mapce, czy coś będzie ukazane, gdzie ja teraz jestem. Bo ja tak, Mogilno minąłem, Wieniec minąłem, Głęboczek, tak, to jest to. Szkoda, że tutaj na tej mapce nie pokazuje, gdzie jestem. Czyli teraz
Prosto, prosto, prosto. Dobra. Za gołąbkami w prawo i jazda. Dobra, akurat przejeżdżałem obok Biskupina, więc mówię zajrzę, zobaczę, bo dawno mnie tutaj nie było. Ostatnio na wycieczce szkolnej w podstawówce z 20 lat temu. Pewnie jeszcze dalej. Słyszałem, że się trochę tutaj pozmieniało, ale no niestety nie zobaczę dokładnie co i jak z tego względu, że muzeum jest zamknięte dla zwiedzających, proszę bardzo. Szkoda, mam nadzieję, że kiedyś otworzą, to sobie z rodzinką przyjadę. No a teraz póki co jadę dalej, bo czas goni. Przyjedzie się z wiaterkiem, jedzie się fajnie, dobra. Porozmawiałem chwilę z gościem. 20 lat temu tego nie było. Troszeczkę jest więcej atrakcji. Dobra, kiedyś przyjadę z rodzinką, to się obejrzy. A moje tempo teraz 47 na godzinę. Bailando. Już zostało mi tylko 25 km, więc się nie spóźnię, co mnie bardzo cieszy. A tu taka autostrada. Jadę szybciej od nich. <laughs> Jak to Hugo mówił, ślepa uliczka, koniec gry. Tu mi pokazuje poza trasą, tam gdzie miałem jechać, to trasy nie było. A tu tak, o, asfalt się kończy, więc teraz pod wiaterek znowu i wracamy, no jakoś tam na traskę. Na sam koniec znowu szutry, ja pierdzielę. Ale chyba tam jest asfalcik, mam nadzieję. Już mam dosyć. Wyszło trochę więcej niż powinno. Bo 165 km. Prawie zdążyłem. 3 minuty straty, ale 8 km więcej niż planowałem. Kończę, bo trochę wieje. Resztę opowiem później na spokojnie.
No i co? Udało się. 5 minut spóźnienia, ale i tak myślę, że nie jest źle. Więc podsumowując trasę, zaczynało się ogólnie źle od samego rana. Jak nie, gość, który wyskoczył mi z pergoli. Później zgubiłem telefon, później nie mogłem znaleźć tego, no, selfie sticka, żeby móc nagrywać. Trasa zaplanowana przez portal Komoot, gdzie wybrałem sobie, że będę jechał rowerem szosowym, a natrafiłem w 4 miejscach na szutry, w jednym miejscu nawet piasek. Zaczynało się ładnie, bo średnia już podchodziła nawet pod 36, więc miałem nadzieję, że jeszcze chwila i będę jechał jeszcze bardziej z wiatrem, gdzie ta średnia wzrośnie, a okazało się odwrotnie, wiatr zaczął się zmieniać, zaczął być w ryj.
Po czym średnia spadła do 33 na godzinę. Finalnie udało mi się odratować troszeczkę i jeszcze tam dobiłem do 34, więc wynik i tak lepszy niż zakładałem, no bo miało być 32, było 34, więc spoko. Trasa w pewnym momencie no tak <laughs> skończyła mi się. Musiałem zawrócić, poszukać innej trasy, bo się okazało, że wjeżdżałem na S5, gdzie rowery tam nie mogły, nie miały dostępu. Był zakaz, więc wziąłem i ominąłem trasę i finalnie wyszło 165, więc gdyby nie to, to na pewno bym zdążył. Ogólnie siły rozłożyłem. W średnie tętno wyszło mi 139, więc starałem się jechać nie za mocno, nie za lekko, aczkolwiek pierwsza połowa trasy była na pewno jakoś dużo spokojniejsza, bo tętno było 135. Później chyba doszło to zmęczenie i finalnie tam widziałem w drugiej części chyba było ponad 142, 3, coś takiego, nie? Tego są takie tętno, czyli tętno czysto wytrzymałościowe. Właśnie, co do wytrzymałości, no to na szczęście ona jest, bo tak jak <laughs> mówiłem wcześniej, że dzień, dwa przed taką dłuższą wyprawą, zawodami powinno się wypocząć, tak ja akurat no tak nie zrobiłem, z tego względu, że dzień po dniu robiłem średnio po 60 km, ale chciałem sprawdzić, jak to będzie właśnie z moją wytrzymałością. Jest dobra, aczkolwiek nie było tej mocy w nogach, żeby móc coś przycisnąć. Każda górka po prostu górka czy też jazda pod wiatr było jechane na spokojnie, więc średnia, no dobra, ale zawsze może być lepiej. Dobra, jeszcze co do takich przygotowań do samego dystansu, no to ważne, aby nasza pozycja była odpowiednia, bo nie możemy przy tak długim dystansie się męczyć, więc czasami warto zrezygnować z bardziej agresywnej pozycji na rzecz prędkości, bo wiadomo, to się trochę tam przełoży, zawsze tam z kilometr, może dwa nawet być wolniej, ale warto, żeby było komfortowo. Tu akurat taki absurd. Ja starałem się, aby moja pozycja była jak najwyższa, aczkolwiek teraz, jak widać, zmieniłem sobie podkładki, odwróciłem mostek i O dziwo było mi komfortowo. Ale dlaczego tak? To może wytłumaczę już kiedy indziej. W ogóle chyba zrobię taki filmik, gdzie pokażę, jak bez bike fittingu udało mi się zrobić dla mnie komfortową pozycję. No, jestem bardzo zadowolony, że po tak długim dystansie nie bolał mnie kręgosłup, a od początku roku z tym walczyłem. Specjalnie wziąłem ten rower, żeby był jak najbardziej komfortowy, jeszcze podnosiłem na mostku i nie było finalnie idealnie, a okazało się, że musiałem zrobić jedną rzecz, gdzie teraz jest świetnie. I znowu mogę się cieszyć z bardziej agresywnej jazdy czy też pozycji. Co do jedzenia, no to wziąłem tak, po godzinie zjadłem banana, po 2 godzinach dwie kanapeczki, po 3 znowu banana i finalnie na końcu jeszcze wziąłem sobie pączka, żeby tutaj uzupełnić taką szybką bombę kaloryczną. Do tego miałem Pepsi w buteleczce, co widzieliście, żeby też te cukry uzupełnić. No i było spoko. Co do samego zmęczenia, nie czułem tego jakoś mocno. Na drugi dzień obudziłem się tak, jakbym prawie w ogóle wczoraj nie jeździł. Ale dałem sobie dzień odpoczynku i we wtorek już elegancko śmigałem, więc jakbym nic w ogóle nie jeździł wcześniej. Dobra. Czy jeszcze coś z takich porad na dłuższy dystans? No wiadomo, siły rozłożyć, pozycja dobra, jeść, pić, nie cisnąć. No chyba tyle, no. W skrócie. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach, na każdy staram się odpowiedzieć. Ale powiem tak, no każdy z Was, tak naprawdę nie wiem, ile macie kilometrów w nogach w tym roku, ale podejrzewam, że jakby wsiadł, to by przejechał te swoje nawet pierwsze 100 kilometrów. Niezależnie czy mając rower szosowy, górski, gravela, czy też trekkingowy. To wszystko jest tylko zależne, w jakim czasie to zrobimy, tak? No bo jeżeli będziemy już tam, powiedzmy, mocno wytrenowani, no to pierwsze tam 100 kilometrów na rowerze szosowym jesteśmy w stanie zrobić nawet tam 3 godziny z małym hakiem. Jeżeli będziemy to robili na nieco spokojniej, nawet na rowerze trekkingowym, robiąc sobie przerwy co 10 km, zajmie nam to cały dzień, ale da się przejechać i nawet bez jakiegoś tam większego zmęczenia. Więc wszystko kwestia rozłożenia sił I czasu, i każdy z Was da radę. Więc piszcie, jeżeli macie jakieś pytania oraz czy w tym roku planujecie zrobić swoje pierwsze 100 km. Powiem tak, że pierwsza setka zawsze jakby to jest taka fajnie, mile zapamiętana. I co, no czas będzie chyba już podsumować za tydzień te kółeczka, bo już trochę kilometrów na nich zrobiłem, więc powiem co i jak, jak się śmiga, czy warto, czy nie warto. A, no i tak w ogóle no jechałem na sesję zdjęciową, więc zobaczycie ją teraz na samym końcu. Pokażę Wam, pochwalę się, jak to wszystko wyszło. No i dzięki za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień. Hej!